Serwus, to będzie dzień dobry wszystkim bardzo gorący i bardzo rzeczy. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z TikToków, także słuchajcie, na wstępie zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję i docencie to, że nagrywam to o godzinie 23:50. Mam nadzieję, że rodzice mnie znowu nie wyrzucą. Przepraszam, przepraszam rodzice, ale jakby muszę nagrać odcinek, także słuchajcie, łapkujcie, subskrybujcie, a my słuchajcie, bez przedłużania większego, słuchajcie, przejdziemy do TikToków. Chociaż zanim, słuchajcie, przejdziemy do TikToków, to zobaczcie, 13 tysięcy i mamy 100 tysięcy na TikToku, także słuchajcie, zapraszam was tutaj na tego TikToka, obserwujcie i zobaczcie, na przykład taki fajny TikTok był nagrany, o, zauważcie, patrzcie, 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 patrzcie na to, uwaga.
To jest do zrobienia.
Udało mi się, słuchajcie, takie coś zrobić. Albo na przykład, dobra, to może nie jest ciekawe, ale na przykład na sankach, słuchajcie, tak jak zjeżdżałam. Także słuchajcie, tutaj są mega ciekawe rzeczy na TikToku, także wbijajcie. A już, słuchajcie, dobra, nie przedłużam, bo pewnie będziecie krzyczeć, że przedłużam, także słuchajcie, jazda z tematem i oglądamy pierwszego TikToczka. Dobrze, słuchajcie, jak się kończy oglądanie TikToków o 12 w nocy? O północy w sumie. Dobra, słuchajcie, ropuję. Bardzo fajny tutaj TikTok, tutaj tańczenie, śpiewanie, mega polecam, super. Dobra, słuchajcie, tutaj będzie edit. Dwie królowe. Kiedy jesteś kogoś idolką, to jest mega miłe, więc dziękuję, pozdrawiam bardzo serdecznie. Dobra, słuchajcie, jazda dalej. Kiedy ktoś powie, że tam idzie Milki. <laughs> Okej, bardzo fajnie, słodko, słodko. Dobra, słuchajcie, jazda z kolejnym editem. Uuu, to będzie ciekawy edit. Uwaga, uwaga.
Chcieli mnie spłonąć.
Ale królewski edit, mega fajny, pozdrawiam. Okej, tutaj mamy Impossible. O, to jest takie słodkie, dziękuję bardzo serdecznie za wszystkie takie miłe TikToczki, naprawdę, oj, nice. Naprawdę dziękuję i pozdrawiam. O, tutaj polubiłam chyba i też polubię znowu, pozdrawiam. Dobra, słuchajcie, mamy nowe zdjęcie na Instagramie, jak nie widzieliście, to zapraszam na Instagram i je ogarnijcie koniecznie. Okej. Dobra, słuchajcie, płynna zmiana. <laughs> Po 5 latach byłem milion, ale dziękuję za to wszystko. Dobra, pięknie, naprawdę pięknie. Dobra, Wojanowiczan w edita, słuchajcie, mi tutaj zrobił jakiegoś. Nie mam pytań. Takie edity są mocne, naprawdę uwielbiam takie edity dynamiczne. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za te edity. Dobra, słuchajcie, teraz mamy duet jakiś. Więc nie musisz mnie pocieszać. Przed chwilą wbiłem milion i nie mam zamiaru przestać. Robimy takie hity, że za chwilę spadniesz z krzesła. Ale dziękuję za to wszystko. Ja czekam, bardzo fajne, w ogóle fajnie to zaśpiewane, w ogóle polecam tego TikToka, naprawdę bardzo fajnie. Jazda dalej, mam nadzieję, że mnie rodzice nie wyrzucą z domu. Teraz jest za Palionowem. Ja też trochę. Dobra, zobaczymy, co tu jest. Tylko że mi się ładuje, bo to internet, jak widzicie, jest słaby zasięg. W sumie nie mam zasięgu. No kurde, chcę nagrać TikToki. Nie róbcie mi tego. Proszę. O.
Panie internecie, no proszę mnie tu nie denerwować, naprawdę. Dobra, to działa nam. Tutaj nam działa, słuchajcie, jakiś ten, to w takim razie oglądamy sobie teraz to, jakie kafelki w ogóle fajne, mega nice. Bardzo dziękuję za takiego TikToczka, pozdrawiam i słuchajcie, dobra, wracamy tutaj, bo mam nadzieję, że to będzie działało. Czekajcie, najpierw to, okej. Tęsknię za Palionowem. Co to jest za odcinek? To jest odcinek z wybierania sukni w ogóle. Yo, to był fajny odcinek. Pamiętam, jakby to było słodki ten to bardzo fajnie. Bo jakby wspominam mega dobrze. Teraz słuchajcie, tutaj mamy kolejnego edita. Okej, tutaj próbuję chyba coś zrobić. To jeszcze chyba na Palionowie. Okej, tutaj sobie tańczę. I znowu tańczę i śpiewam. <laughs> Okej, i robię dziwne rzeczy, słuchajcie, jakby ja nie wiem. Mocno, mocno. Dobra, słuchajcie, lecimy z tym. Dobra, to już lajkuję, bo coś tak czuję, że tu będzie. Tu będzie oglądanie, nie granie w Minecrafcika. Bardzo dobrze, dumna jestem. To o to chodzi właśnie. Pozdro dla Milki.
Byłem na live'ie u Milki. Nie wiem, na następnym TikToku będzie zdjęcie z nią. Pozdro.
Ja to chcę zobaczyć to zdjęcie ze mną. O proszę, wczoraj, moi drodzy, robiłam live streama i na tym live streamie na Instagramie rozmawiałam z widzami, więc jeżeli, słuchajcie, chcecie sobie ze mną porozmawiać, że tak powiem, czy coś, to słuchajcie, zapraszam na Instagram, ponieważ tam, słuchajcie, robię live'y i sobie rozmawiam z widzami na przykład, także polecam bardzo serdecznie, więc możecie wbijać. A ja, dobra, słuchajcie, o, tutaj znowu jest, widzicie. Okej, ja śpię na tym zdjęciu. Ale się cieszę, że rozmawiam z Milki. Ja też się cieszę, naprawdę było mega fajnie z wami rozmawiać. Dobra, słuchajcie, co my tutaj mamy? Milkacz? To jest chyba kawał.
Chciałem zamieścić ogłoszenie w gazecie. Może ten kundel je przeczyta i wróci. To pani pies potrafi czytać?
Że co? Chciałam zamieścić ogłoszenie w gazecie. Może ten kundel je przeczyta i wróci. Sobie przeczyta. Dobra, jakby powiem wam, że to jest za mocne. Jakby na godzinę 12 w nocy to jest dla mnie za dużo zdecydowanie.
Wiecie, u kogo byłam na live'ie? U Milki, samej Milki na live'ie byłam. To jest w ogóle szok. I zaraz wam pokażę screena, bo zrobiłam strasznie. Strasznie to lubię, więc pozdrawiam ciebie, Milki, i bye.
Też pozdrawiam. Pozdro, Ala. Jakby tak było, słuchajcie. Ala była na moim live'ie, także mega fajnie. Pozdro, Ania. Fajnie, że tutaj o 12 w nocy mi powiedziałaś, że pójdziesz spać w ogóle, Ania. Fajnie, fajnie. Widzicie, tak właśnie ludzie robią. Mówią wam, żegnają się z wami, piszą wam dobranoc, a potem, słuchajcie, piszą o 12 w nocy i wysyłają zdjęcie. Dobra. Palionowo wróciła z podwójną mocą.
Sezon drugi Palionowa. Widzowie, wróciliśmy na Palionowo. Palionowa, słuchajcie, wystartowało Palionowo. Nie, Palionowa, moi drodzy, sezonu drugiego.
No niestety, słuchajcie, na Palionowie 2 raczej mnie nie będzie, niestety, no cóż. Tak bywa. I love you. Dzięki.
Dzięki, też cię kocham. I też pozdrawiam w ogóle, pozdro dla was wszystkich. Sorry, że tak szybko mówię, ale jakby naprawdę nie, ja chcę jeszcze mieszkać w tym domu. Dobra, słuchajcie, jazda dalej. Okej, Eliska tutaj nagrywa. <laughs> Kulersko. Pozdrawiam i fajnie, że oglądacie moje odcinki. Dobra, teraz mam tyle w ogóle do tego, na prywatny Instagram, nie wiem czemu, ale jakby nie zaakceptuję was na pewno na prywatnym Instagramie, niestety. Bo to jest prywatny Instagram, tak jak mówi. Okej, sama nazwa. Dobra, mam tutaj edit ładny z Eliską, także mega fajnie. Pozdrawiam, dziękuję za te wszystkie edity, to jest bardzo miłe, słuchajcie, z waszej strony. Dzięki wielkie. Dobra, słuchajcie, ja bym chciała gdzieś w ogóle pójść tak niżej, że tak powiem. I w ogóle ostatnio też robiłam live'a na TikToku i wiem, że tam były jakieś, że tak powiem, nagrywane rzeczy z tego live'a, jak na przykład na gitarze grałam. O, czekajcie, bo to chcę zobaczyć. Milka kiedyś. W ulicach. Okej, Dawid Podsiadło, małomiasteczkowy styl, spoko opcja. <laughs> Okej. Znowu jadę do ciebie sam. Wow, ale się zmieniłam, niesamowite. Glow up. <laughs> Ja teraz tak nie wyglądam, ale teraz wyglądam w ogóle mega masakra, bo jakby... Nie wiem, jestem taka zmęczona, ale jakby muszę nagrywać dla was odcineczki na zapas, ponieważ jakby wyjeżdżam, że tak powiem, na ostatnie dni ferii. Znaczy wyjeżdżam, po prostu jakby chcę mieć 3 dni jakby wolnego. I ten... O wow, fanarcik! Dobra, zobaczymy go sobie, słuchajcie. Nice. Spadnie z krzesła. Ale dziękuję. Ja nie mam takiej grubej szyi, ale tak poza tym jest naprawdę mega piękny. Pozdrawiam bardzo serdecznie. I co my tutaj mamy? Okej, tutaj będzie, słuchajcie, tańczyć. To dla ciebie, Milkacz. Dzięki. Dobra. Patrzcie, nawet mi wychodzi ten taniec. Pozdro. Bardzo fajnie tańczysz. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Ja bym też tak chciała mieć tańczyć. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy coś fajnego. O nie, to... Bo ta nuta jest za mocna. Dobra, jeżeli coś widzicie, to dobra, zostawiam coś po sobie w takim razie, ale bym chciała to zobaczyć. Anime Milki? To jestem ja jako anime? Ile tu jestem? Nie! I Pikachu. Wow, ale fajnie, że tam też jestem. Mega miło. Jakby pozdrawiam bardzo serdecznie. Jest to mega słodkie. Dzięki wielkie, widzowie. Dobra, tutaj mamy jeszcze coś takiego. Ładnie. To jest chyba to samo też. Jakby ten sam rysunek, ale jakby lepiej jakby z bliska zobaczony i mega jest ładny. Pozdrawiam bardzo serdecznie, dziękuję. Okej, tu mam jakiś stary mój filmik. Yo, ale się zmieniłam w ogóle. To tak widać na tych filmach. To the good old days. Wow, naprawdę fajnie. Fajnie się ogląda takie stare filmiki. Muszę sobie w ogóle jakieś nagrać filmiki, jak oglądam moje stare filmy. To by było, słuchajcie, zdecydowanie coś. Myślę, że to by było coś spoko. Także możemy sobie taki odcinek sobie nagrać. Byłoby w sumie całkiem cool, tak myślę. I szukam jakiegoś jakby takiego starszego troszeczkę. O, to trzeba docenić. Zrobiłam, a cię nie widzisz. Nie, no jest mega super.
Wow, pozdro Kinga i dziękuję za takie coś, jakby taka budowla jest naprawdę bardzo ładna i dzięki wielkie. Pozdrawiam. Okej, dobra, słuchajcie, jakiego tutaj ja tutaj szukam jakiegoś odpowiedniego TikToczka. Dobra, tutaj mamy coś takiego jeszcze. Ale ja to chyba już widziałam przed chwilą, także ale zostawiam, słuchajcie, tutaj lajka. I co my tutaj mamy? Trochę się boję, nie powiem, że nie. Jest północ, więc tutaj mogą się dać straszne rzeczy. Wbijaj na te konta. Okej, dzięki, dzięki, pozdrawiam bardzo serdecznie. O, proszę bardzo, to właśnie ja jak sobie grałam na gitarze, słuchajcie. <laughs> Dobra, mega fajny edit też, pozdrawiam bardzo serdecznie. Jak widzicie, tu już są TikToki, które widziałam, ale jakby ja je pokażę, bo tutaj na przykład są takie TikToki jak ten. Mój rysunek, słuchajcie, mega fajny. Mam cię na ścianie, mega miło. Dzięki wielkie, jest, słuchajcie, 12 w nocy już. Pozdrawiam bardzo serdecznie ciebie. Ja myślę, kurde, tutaj zobaczyć jakieś, nie wiem, na przykład te urywki z live'ów, ale ciężko będzie, słuchajcie, je znaleźć, tak mi się wydaje, bo one będą gdzieś strasznie nisko. Chociaż nie wiem, w sumie, dobra, słuchajcie, pójdziemy sobie jeszcze kawałek w dół i zobaczymy. Nie wiem, czy ktoś ma nadzieję, że nikt nie nagrywał w momencie, jak grałam sobie na gitarze, bo to będzie ciężko. W ogóle patrzcie na tą laskę. Widzicie, jaką ona ma koszulkę? To jest koszulka. Jakaś, nie wiem, w ogóle ja miałam wtedy może z 500 subskrypcji, jak te koszulki były, więc ja nie wiem, jakim cudem ta dziewczyna ma tą koszulkę. Ale szanuję, naprawdę szanuję, mega szanuję i jest to mega, nie wiem, no, strasznie dziwne, ale jakby ja nie wiem, ile ta osoba musi mnie oglądać, żeby mieć tą koszulkę. Także podziwiam sobie. Jeszcze jadę troszeczkę na dół, ale kurde, chyba nie znajdę tych jakby zapisów z live'a, z TikToka, ale to były fajne zapisy, bo jakby tam coś tam było, coś tam mówiłam śmiesznego w sumie i to było dosyć śmieszne, ale jakby teraz tego nie znajdę, także słuchajcie, jakiegoś TikToka, no to już jest, słuchajcie, to już jest przeszłość, to już jest dosłownie przeszłość, także słuchajcie, no nie lecimy nigdzie niżej, ale polecimy sobie wyżej, słuchajcie, oglądniemy jakiegoś ostatniego TikToka. Nie wiem jeszcze jakiego, dobra, powiedzmy, że na przykład ostatnim TikTokiem, jakiego zobaczymy, o nie, nie chciałam tego, to będzie to, dobra, słuchajcie, zobaczmy to. Jeśli to widzisz, polub i napisz komentarz. Dobrze, no w takim razie słuchajcie, piszemy komentarz i tym, że właśnie akcentem kończymy ten odcinek o 12 w nocy, słuchajcie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że byliście ze mną do końca. Jeżeli chcecie więcej odcinków z TikToka, to słuchajcie, koniecznie piszcie komentarze, łapkujcie, subskrybujcie. A my się widzimy, słuchajcie, tak jak zawsze jutro o godzinie 18:30 oraz na moim kanale o 15:30, gdzie, słuchajcie, grałam w Amonga. Także wbijajcie, do zobaczenia. Dzięki jeszcze raz. Trzymajcie się ciepło, widzimy się później. Pa, pa.